Hejka wszystkim, z tej strony Karla i w związku z tym, że znajomy mi sprezentował taki oto zestaw, stwierdziłam, że podzielę się z Wami swoją opinią na ich temat. Jest to zestaw zawierający figurkę Vulpixa i Ninetalesa. Zestaw nie jest duży, ma trzy torebeczki zawierające klocki i instrukcję, jak je złożyć. Złożenie całego tego zestawu zajęło mi około pół godziny. Jeżeli chodzi o etap składania, to początek zajął mi najdłużej. Klocki nie do końca chciały ze mną współpracować, ale wchodzi jeszcze opcja taka, że ja po prostu nie potrafię czytać instrukcji obsługi. Co niestety rzuciło mi się w oczy, to to, że niektóre z tych klocków były po prostu brudne. Nie wiem, czy to jest kwestia tego konkretnego zestawu, czy w, ogólnie w tych zestawach jest taki kłopot, ale no powiem szczerze, że tych kilka klocków, zwłaszcza przy Ninetalesie, który jest jasną figurką, no niestety to było widać. Składanie Vulpixa było dość problematyczne u mnie, zważywszy na to, że głowa, a bardziej tył głowy Vulpixa co chwilę mi odpadał przy próbie złączenia głowy z resztą ciała, ale jeżeli chodzi o samego Ninetalesa na przykład, to tam nie miałam e, żadnych problemów ze składaniem tych klocków. Jedyne co, to przy ogonach, gdzie w te ogony trzeba było wcisnąć e, pewne elementy. Powiem szczerze, że w pewnym momencie palce zaczęły mnie boleć. No ale, ale najważniejszy jest chyba efekt końcowy i on mi się naprawdę bardzo podoba. Uważam, że prezentują się one bardzo dobrze. No dla mnie osobiście ma już honorowe miejsce na półeczce, więc jeżeli miałabym ten zestaw ocenić od zera do pięciu, dałabym trzy i pół. W punktacji uwzględniłam również pudełko, które niestety musiałam rozerwać, żeby dostać się do klocków. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że nie potrafię otwierać pudełek, ale nie znalazłam innego sposobu. No i niestety chcąc, nie chcąc, musiałam to rozerwać, a szkoda, bo chciałam to pudełko zachować, ponieważ jest to mój pierwszy zestaw, jaki składałam. Jest to moja opinia na bazie tego konkretnego zestawu. Nie wykluczam tego, że w innych zestawach może nie być takich mankamentów, tak jak u mnie, jak na przykład z tymi brudnymi klockami, więc jeżeli mieliście okazję składać zestawy tego typu, bądź nawet ten sam zestaw, to dajcie znać w komentarzach, jaka jest wasza opinia. Chętnie przeczytam, co wy sądzicie na ich temat. Z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!